Dzień dobry, nazywam się Ewelina Ogrodzka i w imieniu firmy FIXOKNA zapraszam do obejrzenia piątego filmu z serii Prawidłowy montaż eksperci montażu, w którym powiem o roli i znaczeniu przygotowania otworów okiennych jako elementu niezbędnego dla wykonania prawidłowego montażu okien i drzwi balkonowych. W prawidłowym montażu okien liczą się przede wszystkim rezultaty osiągnięte w wyniku wykonanych robót. Nie można i nie należy spodziewać się jednak dobrego rezultatu, jeżeli okna i drzwi będą montowane w nieprzygotowanych otworach okiennych. Badania szczelności połączeń okien z ościeżami wykonane na placu budowy przez firmę FIXOKNA wykazują, że materiał użyty do wykonania ścian konstrukcyjnych, jakość spoin oraz stan techniczny ościeży to czynniki o kluczowym znaczeniu dla uzyskania w przyszłości rezultatów szczelnego montażu, a w szczególności szczelności na przenikanie powietrza, wodoszczelności oraz termoizolacyjności połączeń okien z ościeżami. Odchylenia muru konstrukcyjnego od pionu i poziomu, brak prostokątności otworów okiennych, murowanie przy użyciu wybrakowanych albo uszkodzonych materiałów, brak szczelności spoin, przesunięcia płaszczyzn przylegających do siebie elementów, niezakryte zamki i wpusty albo odkryte ażurowe przestrzenie pustaków ceramicznych w progach ościeży to tylko podstawowa lista mankamentów robót murarskich. Każdy z nich nieusunięty w porę stanowi utrudnienie, z którym przychodzi mierzyć się monterom. Każdy z nich jest przeszkodą dla prawidłowego wykonania montażu okien i drzwi oraz wpływa na obniżenie jakości robót oraz poziomu i trwałości uzyskanych rezultatów. Dbałość o jakość wykonanych robót murarskich to przede wszystkim zadanie inwestora oraz kierownika budowy. Jeżeli przyszły komfort pomieszczeń jest dla użytkownika ważny, a montaż ma być wykonany prawidłowo i szybko, warto z ekipą murarską z góry ustalić zakres i sposób przygotowania otworów okiennych. Na czym polega przygotowanie otworów do montażu okien? W tym względzie wiele zależeć będzie od rodzaju i materiału ściany konstrukcyjnej. Ale co do zasady warto i należy zwrócić uwagę na naprawę i uzupełnienie ubytków materiałów w obrębie ościeży, a także na zewnętrznej i wewnętrznej płaszczyźnie muru konstrukcyjnego w obrębie wykonywania prac instalacyjnych stolarki budowlanej. Szczelne i trwałe zakrycie zamków, wpustów i kanałów znajdujących się w elementach materiałów, z których wzniesiono mur konstrukcyjny. Wyrównanie ościeży i zniwelowanie przesunięć przylegających elementów z zachowaniem wymaganego pionu i poziomu wszystkich płaszczyzn ościeży. Wykonanie wokół otworu okiennego opasek tynkarskich o szerokości od piętnastu do pięćdziesięciu centymetrów na zewnętrznej i wewnętrznej powierzchni muru konstrukcyjnego w celu uszczelnienia spoin między elementami muru oraz ułatwienia mocowania materiałów uszczelniających połączenia okien z ościeżami. Dostosowanie geometrii i wymiarów ościeża do geometrii i wymiarów konstrukcji okiennej, a także przewidywanego sposobu podparcia, termoizolacyjności i uszczelnienia. Do napraw bądź równania płaszczyzn ościeży i muru konstrukcyjnego należy stosować zaprawy tynkarskie oraz kleje o właściwościach hydrofobowych, odporne na działanie promieniowania U V. Pożądane i wskazane jest, aby zastosowane materiały charakteryzowały się również podwyższonymi walorami w zakresie izolacyjności cieplnej. W przypadku montażu okien w warstwie ocieplenia z zastosowaniem ram nośnych mocowanych do płaszczyzny ścian konstrukcyjnych przy użyciu klejów należy zwrócić uwagę, by opaski tynkarskie po stronie zewnętrznej muru konstrukcyjnego zostały odsunięte od krawędzi otworu okiennego na odległość umożliwiającą wykonanie prawidłowego mocowania ramy nośnej. Elementy ram nośnych należy mocować, przyklejać bezpośrednio do płaszczyzny muru konstrukcyjnego. Mocowanie ram nośnych do powierzchni opasek tynkarskich może znacząco osłabić deklarowane właściwości nośne kleju. W zakresie właściwego sposobu przygotowania otworów okiennych firma FIXOKNA zawsze wspiera inwestorów własną wiedzą i doświadczeniem wynikającym ze specjalistycznych badań oraz montażowej praktyki. Uważamy to nie tylko za swój profesjonalny obowiązek, lecz także za niezbędny element współdziałania, który umożliwia nam wykonanie prawidłowego montażu zawsze, wszędzie i dla wszystkich. Inwestorów zainteresowanych wykonaniem prawidłowego montażu okien i drzwi balkonowych zapraszamy do naszego biura we Wrocławiu przy ulicy Przejazdowej trzynaście. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia na placu budowy.